Przyłapałyśmy go w magazynku razem z obrazami.
Z tymi skradzionymi?
Tak, dziadku, dokładnie z tymi.
Skąd mogłeś mieć te dwa obrazy? Możesz mi to wyjaśnić?
Oczywiście, bo, bo mogę to wytłumaczyć. Chyba nie myślicie, że ja je ukradłem.
Ja już nic nie myślę. Teraz chcę usłyszeć to, co masz nam do powiedzenia.
Dobrze, już mówię. Poszedłem do magazynku, żeby przejrzeć kolekcję rodzinnych obrazów i gdy, gdy przekładałem kilka rzeczy, to wpadłem na te dwa obrazy. Jestem tak samo zaskoczony jak wy wszyscy.
Co ty wyprawiasz, Rey? Nie wstyd ci kłamać im prosto w twarz? Myślisz, że są aż tacy naiwni? Nie wierzcie w ani jedno jego słowo. Sama słyszałam, jak rozmawia z Sharon.
Co?
Tak, omawiali swój plan. Nie mam żadnych wątpliwości. To Rey jest wspólnikiem Sharon.
Żartujesz, tak?
Nie. I doskonale wiesz, że nie.
Czemu tak myślisz, Ambar? Źle zrozumiałaś.
Oj, nie, nie! Nie zamierzam dłużej wysłuchiwać bajeczek, które ciągle wymyślasz. Musicie uwierzyć w to, co wam mówię. W życiu nie wymyśliłabym czegoś takiego.
Ambar, wierzymy ci w stu procentach. Nie musisz nam niczego tłumaczyć.
Ale Rey, jak mogłeś zrobić nam coś takiego po tym, jak postanowiliśmy dać ci drugą szansę i ci zaufaliśmy?
Czemu to zrobiłeś, Rey?
To ja prosiłem, żeby cię przyjęli. Jak ty mi mogłeś to zrobić?
Ej, dziadku, ostrożnie, powolutku,
Nie, Alfredo!
Wszystko będzie dobrze.
Posadźcie go, niech
Tylko spokojnie.
Lepiej przytrzymaj go, żeby uszedł.
Powoli, Powolutku, nie śpiesz się.
Ostrożnie.
Siadaj. On ucieka, trzeba go złapać.
Może wezwijmy karetkę.
Dziadku, w porządku?
Już dobrze. Tak, w porządku.
Przyniosę wodę.